Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Wciskam start od
Ja pierdolę.
Bez kitu.
Aż mnie ręka napierdziała, nie? Ej.
No nie dziwię się, jak ty tak się spociłeś. Chudziutki ty nie jesteś czasami od Jaspera. <laughs> Zależy w jakim stopniu od Jaspera.
No jasne, kurwa.
Jak coś widzieliście, jakieś podejrzane wiadomości na czacie, to nie ja.
Kochany, naprawdę jestem mistrzem tej gry normalnej.
O, fakty.
Czekajcie, zaraz będę grał dalej. Czekajcie, tylko muszę kolegę coś dać. Jak uszyte. Cześć.
Cześć, a dzwonisz po tego kolegę?
Już zaraz, no?
Ja?
Kurczę, no. Weź zobacz, to do myjkę.
Tak? Można 1v1 w Fortnite. Może coś się potem ogarnie. Będzie piwko? Będzie piwko jakiś czarek?
Nie.
Aha.
Bo dzisiaj nie.
Po kolegę? O.
Zobacz.
Patrzę. To gdzie ty to wysyłasz?
A! Kurwa, nie do ciebie. Czekaj. To było nie do ciebie, kurwa mać.
<laughs>
Jedno.
Oj, oj, Czarek Official. To jeszcze chyba Juber działa.
Wysłałem do tego, nie ma czasu.
<laughs> Wczorajszy Juber jeszcze chyba działa.
Chyba tak.
Miłego popołudnia.
Dzięki, Karmelek, za 10 zł.
Czarek, Czaro, na jakim kontynencie leży Polska?
Polska. Nad morzem. Gdzie kurwa może być?
No. Na polskim kontynencie.
Poczekajcie, dzwonię do kolegi zaraz.
Nie czyta to Czarkowi.
Nie odbiera!
Aha. To niezły kumpel. Co nawet nie odczytuje. Znaczy nie.
Dobra, to robimy tego Fortnite'a? Nie odbiera.
JDDD. 1 złoty.
Moderator numer 3 się to w ogóle opierdziela.
Czaro, waliłeś kiedyś mechę?
Co jest z nim?
Nie odbiera, ja nie wiem czemu.
Killerek.
Zaraz kończę.
Co?
Zaraz kończę, no? Bo ja tak to streamkę robię.
No to przedostatnia pozycja. I nic nie klikaj, tylko pokaż mi myszkiem. Czy dobrze się rozumiemy?
Tu?
Przedostatnia.
Te?
Przedostatnia na górze.
No te? Te?
<laughs> W górę teraz. W górę. Tak, i zmień tutaj na bez ograniczeń. Po prostu, żeby nie było tam żadnej cyfry. Wiesz, co chodzi. Nie no, czemu ty poleciałeś w górę? W dół teraz. Nie no, <laughs> co ty zmieniał?
Te?
Nie, to.
Ja pierdolę.
Nie no. <laughs> No tak.
Ty masz gdzieś kładki.
Idź dalej. Nie no, co ty zmienił?
Tak, i weź lewo znowu, bo to masz te opcje, takie, masz przedostatnią i tak, idziesz, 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 klikasz. Klikaj, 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 gościu. <laughs>
No klikam, no.
Czekaj, bo ja mam opóźnienie, pamiętaj. <laughs> Idź dalej, dalej. Mamy nadzieję, że bez ograniczeń będzie najlepiej. Idź, idź dalej. Musi być bez ograniczeń.
Mam.
Czekaj, bo u mnie jeszcze się odświeża. O, gites. I zapisz. Zastosuj. Tam jak wcześniej akceptowałeś, nie? Coś tam, no.
Tak.
A jak ci będzie ścinało, to ustawimy 60 FPS po prostu.
Mhm.
Czaisz, nie?
Mhm. Jestem grać na live, wiesz? Tak. Chociaż coś.
Ja, czaję, czaję, no.
No. Bo tak nuda, wiesz. Nauka, nauka, wiesz, wiesz, ten.
O. O. A jakby ci po prostu lepszą kartę graficzną kupić, to nie ten? Nie działałoby?
No właśnie nie wiem, wiesz.
To jak wylądujesz, to ci ustawimy 60 FPS, bo może nieograniczone to zły pomysł był. Ale to zaraz, jak wylądujesz. Nie? Jak będzie mi się dzisiaj chciało, to poszukam na najlepszych ustawień do Fortnite na sobie komputer i ci poustawiamy to jutro. Jak będzie mi się chciało.
Dobra, jak nie będziesz chciał, to ja ten.
Jak ty mówisz, to wyłazi tu pleść?
<laughs> Jasne, będziesz chciał, to nie? Nie no, chyba ten bez limitów to był słaby pomysł. Ustawimy zaraz po prostu 60 klatek. Mhm. To wyląduj zaraz w jakimś miejscu i ten. A karta muzyczna się pali. Oj, rewelacja. A tobie się płynnie gra?
Nie, już nie.
Ale nie, jak patrzysz w podłogę, to serio jest płynnie, nie wiem, o co tu chodzi. Było lepiej, no. Po prostu bez limitów były za mocne. A jaka jest w końcu najlepsze ustawienie w tym Fortnite? Tam ten Direct X 11, czy tam ta opcja, żeby tam
Kurwa mać. Zajebali mnie.
20 FPS? Tak.
Grafika. <laughs> Więcej nie ogarniemy.
Ta grafika trochę taka.
Ale chcesz, żeby ci płynnie to chodziło na streamku, to musi być tak. Ale pro playerzy też tak grają, nie? TFT. Bo wiadomo, im więcej FPS-ów, tym lepszy skill. Ale grafika?
Sorry, ale live'a mi wypierdolił ty.
No właśnie, też w szoku jestem. Czemu tak? A kompa ci w ogóle wyrąbało, czy tylko neta?
No to.
A, dobra. Ej, jak nagrywałem, to wtedy co ty piszesz?
Bo już mam live'a. Wypiję papier.
Możliwe. To czym się różni 75 klocka od 10 klocka?
Nie wiem.
Ski to w sumie tak. Ale nie, no jak już ma taką pikselozę, to co będzie na 10%.
Będzie jeszcze gorzej, kurwa.
Chyba że ustawimy 50, tak ten.
Nie, nie jest tak jak jest.
Teoretycznie.
Bo mi nie przerywa ci.
Zobaczymy. No teoretycznie można zobaczyć, no. Eksperyment? <laughs> Oj, się boję, że nawet tych napisów nie zobaczymy w ustawieniach. I będzie problem.
Nie, nie jest tak jest. Już nie.
Ale nie no, już płynnie się wydaje. Już nawet jak ten, obserwuję tego ziomeczka.
No pilnie jest. Bo nawet rusza rękoma, patrz tu.
Mm. A może ty solo graj, a nie duosy z jakimiś randomami?
Co?
To może solówki będziesz grał, że samemu, a nie z jakimś randomem.
No mówię, byle sam.
Może jak się nazywa?
Patrzcie, ja wam pokażę, jakie mam postacie, poczekajcie.
Rozdzielcz. Bez kitu, no. Oho. Co jest? Szafka, czek.
Pokażę wam, jak mam grać. Patrzcie, jakie mam skórki. Trzy mam na razie. Jedną, drugą i trzecią.
<laughs>
To jest najlepsze.
Ej, ej, tego skina to ja pierwszy raz na oczy widzę. Jakiś masny Ben chyba jest. To szarą kominiarą.
Gdzie?
No ten. Z kominiarką. W turze.
I...
Którego masz? No to już masz, w poniedziałek. A tam w telefonie bigluje pół godziny.
Panów jakiś. Od którego ty sezonu grasz? O, Mamon. Plus.
Czekaj, bo tylko przecież. Nie mogę tego znaleźć.
A jakie masz kilofy?
No będziesz siedziała i będziesz rzeczy pilnowała.
Klapę?
No, kilofy. Mamon to mój idol? Oho. No to dobrze, nie? Lubimy Kamila.
Zajebiście.
Chłopca.
Patrz.
Ale miecze, no.
Ty, zbieram na złoty.
Od Xayoo? Pozdrawiamy.
Pozdrawiam Ksaja. Ale co?
Za 900 zł będziesz moim chłopakiem, ktoś wysłał. I to na komkika będzie. Pomyśl.
Tak, jak to jest chłopak, to nie. Dziękuję.
Aha, a może to jest dziewczyna?
Napisz dziewczyną, czy ty jesteś dziewczyną. To ty nawet się mogę umówić z tobą.
Oho.
Napiszę nie.
On napisał, ja jestem dziewczyną.
No to dobrze. No to możesz wysłać, ja ci ten. To ja z tobą się umówię na kolację nawet.
A, ok, ok. To spróbujemy zaraz ten 10%.
Patrz teraz. Jednak.
Dobra, to jest lobby. To już tyle czasu.
Poczekamy telefon może. Halo?
Może zaraz włączymy po prostu FPS-y widoczne.
Ty, co robisz? A chcesz przyjść, bo Agnieszka przyjechała.
<laughs> Naprawdę?
No jest, nie.
Ej, Czarek, tylko nie włącz tego telefonu.
No. Dawaj. Zaraz przyjdzie!
Nie no, to są ujęcia jak z filmu, 25 FPS, nie? To są filmowe ujęcia.
Patrz, laguje mnie to i tak.
Nie no, przy wyskakiwaniu zawsze laguje, nie? To zaraz ustawimy na 3D na 10%. No. Ustaw niżej, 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 niżej.
Już nie ma.
Ustaw na 30, coś takiego.
Nie ma.
Dobra, daj tyle, zastosuj. No niech na 10, tak?
Ja pierdolę, jak to wchód. Nie, dziękuję.
<laughs>
Ja pierdolę, ty.
Nie no, ale płynnie masz. <laughs>
Dam na 50, kurwa. Musisz oczy będą boleć, ty.
A na 40 daj. <laughs>
Teraz lepiej. No kur.
Prosi grę. <laughs> Ale nie, Zony chyba kiedyś tak grał.
Ja.
<laughs>
Ja pikole, stary, ty jak... Nie, ty kurwa, pierdolę, ty.
4K ultra. Bez kitu. Ale czekaj, aż wlądujesz, bo ty co chwilę zmieniasz te ustawienia i gra się nie potrafi odświeżyć. Ile Czarek ma ludzi zbanowanych? Zero chyba. Szczerze. Ale ta Halincia to już ich prowokuje, prowokuje.
Halinka?
Halinka, ogarnij się. Bardzo ciebie proszę, żebyś uspokoiłaby się.
Czarek Ksajo cię zaprasza na live'a. Aha.
To mnie zaprasza?
Ksajo.
Ta. Kłamiecie, kurwa.
<laughs> Co ty? Nie no, Halincie, dobra. Prowokowałem.
Halincia, robisz out.
Myk 600 sekund. Sprawdź, czy masz tego DX11.
Na czym?
No w ustawieniach.
No i?
Czy ci się ustawiło, bo chciałeś to ustawić.
Tak, już wszystko się ustawiło.
To już? To soj. 3, 1, 2, 3, nie? Czaro, opowiedz nam, kiedy byłeś mały, co robiłeś?
A to dużo byście chcieli wiedzieć.
Kontrast interfejs tutaj na 70?
Nic nie będę zmieniał.
Generator? No, trzeba długo siedzieć prosto.
Nic na razie nie będę zmieniał. Gramy to gramy. Nie jak chcecie marudzić, to lepiej... Wiecie, nie marudzić.
No, tak.
Chodź.
Już kończę. Kurwa mać.
Aha. Zaraz będę wysłany.
Czekaj, nie
Że Czarek musi zaakceptować.
Niech usiądę. Zaraz przyjdę.
Bez kitu tutaj live ma być do 20 minut.
Już. Czekaj, tylko już kończę.
Koniec tego grania.
Już kończę. Nigdy.
Koniec grania.
Nigdy.
Co kurde, co kurde, co?
Ty!
Kurde!
Robię live'a, już kończę.
No.
Bez przesady.
Nie.
Dobra, mordeczki, ja kończę.
Aha.
Co? Chyba.
A, otworzyć donate muszę.
Oj, oj.
Ogłoszenie parafialne Żółkowo. Tutaj macie parafialne parafia. No właśnie, a kto słucha?
Dobra, kochani, ja kończę.
Aha.
Będę jutro. Trzymajcie się. Pa, pa.
To coś mówisz?